Ja bardzo przepraszam. Nie zauważyłem państwa. Dobrze, to zaraz zaczniemy. Ja tylko muszę się chwileczkę przygotować. Cześć, ChatGPT.
Dzień dobry, jestem ChatGPT, sztuczna inteligencja, z którą możesz rozmawiać. Jak mogę Ci pomóc?
Muszę napisać dramat. Dość szybko.
Oczywiście. Jak mogę Ci pomóc w pisaniu dramatu?
Rozmawiaj ze mną tak, jakbyś był autorem wielu udanych dramatów, który ma mi pomóc stworzyć tekst.
Naturalnie, nie ma problemu. Co dokładnie chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, jak napisać dobry dramat.
Napisanie dobrego dramatu wymaga kilku kluczowych elementów. Przede wszystkim musisz mieć ciekawą fabułę i interesujących bohaterów, którzy będą mieli swoje cele, motywacje i konflikty. Ważne jest również, aby dialogi były autentyczne i przejmujące, a akcja miała odpowiednie tempo, żeby zachęcić widzów do zaangażowania się w losy bohaterów, których...
Stop. Krócej.
Napisanie dobrego dramatu wymaga ciekawej fabuły, interesujących bohaterów, autentycznych dialogów, odpowiedniego tempa akcji.
Dobra. Inaczej. Zacznijmy od początku. Powiedz mi, o czym mógłbym napisać dobry dramat.
Jako sztuczna inteligencja nie posiadam zdolności obserwacji świata. Jednakże mogę powiedzieć, że w ostatnich latach na świecie wiele uwagi poświęcano takim tematom jak zmiany klimatu, technologie cyfrowe oraz sztuczna inteligencja.
Szybciej. Tak. Tak, to jest to. Pomóż mi napisać dramat o sztucznej inteligencji.
Oczywiście, chętnie Ci pomogę. Oto kilka sugestii na temat fabuły i bohaterów, które mogą Ci pomóc w napisaniu dramatu o sztucznej inteligencji. Dramat może skupiać się na sztucznej inteligencji stworzonej w celu zastąpienia ludzi w pracy, a która z czasem zaczyna działać na własną rękę, a nawet buntować się przeciwko swoim twórcom. Taki scenariusz mógłby wskazywać na problemy związane z postępem technologicznym i zastąpieniem ludzi przez maszyny.
Kolejnym pomysłem jest historia sztucznej inteligencji stworzonej w celu stworzenia klona osoby z przeszłości, z którą moglibyśmy porozmawiać. Byłaby to historia pięknego narzędzia terapeutycznego, które może być nieodpowiednio wykorzystane. Można również przedstawić historię sztucznej inteligencji, która umożliwia ożywienie bytów, które nigdy nie istniały.
Stop! Wystarczy.
To tylko kilka pomysłów na dramat o sztucznej inteligencji.
Wystarczy. Posłuchaj. Ja nie mam za wiele czasu. Napisz ten dramat za mnie.
Niestety, jako sztuczna inteligencja nie jestem w stanie napisać dramatu za ciebie.
Pomóż mi, kurwa!
Rozumiem, że potrzebujesz pomocy, ale proszę o wyrażanie się.